To był zwykły dom. Przyczepa na obrzeżach Dallas w Teksasie. W sąsiedztwie wielu takich samych przyczep. Psy szczekały gdzieś w oddali. Dzieci biegały po drodze, grając w piłkę i krzycząc do siebie. Nikt nie zwracał uwagi na białą przyczepę stojącą cicho na końcu drogi. Nikt nie słyszał krzyku. Nikt nie słyszał płaczu, bo Lauren Kavanaugh nie miała siły krzyczeć. Była dzieckiem, które miało dostać szansę na normalne życie. Urodziła się w chaosie przemocy. Odebrana matce tuż po narodzinach, trafiła do rodziny, która naprawdę ją kochała. Ale po pewnym czasie wszystko się zmieniło, bo czasem urzędnicy wierzą papierom bardziej niż oczom. I pewnego dnia, mając zaledwie dwa lata, Lauren wróciła do biologicznej matki i jej partnera. Zamiast dzieciństwa dostała ciemną szafę, gdzie dzień zlewał się z nocą, gdzie szczury i karaluchy były jej jedynymi towarzyszami, gdzie głód był codziennością, gdzie zapach własnego moczu i odchodów był jedynym, jaki znała. Ludzie przechodzili obok, machali uśmiechniętym rodzicom Lauren. Nikt nie wiedział, że w tej przyczepie codziennie, powoli umierało dziecko. Lauren miała osiem lat, gdy ją odnaleziono. Ważyła tyle, co dwuletnie dziecko. Jej włosy były sklejone brudem. Jej skóra była popękana od odwodnienia. Jej ciało było jedną wielką raną. To nie był horror, który ogląda się w kinie. To był horror, który dział się za drzwiami szafy, w zwykłej przyczepie w Teksasie. Lauren Kavanaugh urodziła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w Dallas. Jej matka, Barbara, miała problemy z przemocą, alkoholem i narkotykami. Ojca Lauren w zasadzie nigdy nie było w domu, a matka nie była w stanie zapewnić jej bezpieczeństwa. Dlatego zaraz po urodzeniu Lauren została odebrana rodzicom i trafiła do rodziny zastępczej, do Sabiny i Billa Kavanaugh. Lauren była kochana, tulona do snu, karmiona, przytulana, kiedy płakała. Miała swoje łóżeczko, swoje zabawki, swoje miejsce w domu, w którym była bezpieczna. Nowi opiekunowie chcieli ją adoptować. Chcieli, żeby została z nimi na zawsze. Ale wtedy biologiczna matka rozpoczęła batalię o odzyskanie córki. Przed sądem opowiadała o poprawie, o miłości, o drugiej szansie. Dokumenty się zgadzały. Nikt oczywiście nie pytał o zdanie Lauren, bo była zbyt mała, żeby mówić. W wieku dwóch lat została zabrana z kochającego domu. To był moment, w którym jej życie zamieniło się w koszmar, bo Lauren wróciła do domu, który wcale na nią nie czekał. Domu, gdzie dziecko było przeszkodą, gdzie płacz był irytującym dźwiękiem.
Tego dnia jej ubrania spakowano do plastikowej torby. Sąd podjął decyzję. Lauren wraca do matki biologicznej, Barbary Atkinson. Barbara przekonywała, że się zmieniła, że ma teraz nowego partnera i razem stworzą dziecku dom. Brzmiało dobrze. Papiery nie wspominały jednak o alkoholu, o brudzie, o krzyku. Nie było tam zapisu, że Barbara nie była zdolna do miłości. Mała Lauren wróciła do przyczepy w Dallas. Domu, który był brudny, pełen dymu papierosowego, odoru alkoholu i stęchlizny. Początkowo była jeszcze widywana przez sąsiadów. Mała dziewczynka, jasne włosy, nieśmiały uśmiech. Ale z czasem przestała pojawiać się na zewnątrz. Barbara mówiła, że Lauren jest chora, że Lauren śpi, że Lauren nie lubi ludzi. Prawda była inna. Partner matki nie chciał jej w domu. Była dla niego przeszkodą. Barbara nie miała siły ani chęci, ani woli, by chronić własne dziecko. Wspólnie wymyślili najbardziej kuriozalne rozwiązanie, jakie przyszło im do głowy. Postanowili zamknąć Lauren w szafie. To miało być tymczasowe, na chwilę, na czas, kiedy przeszkadza. Ale ta chwila zmieniła się w tygodnie, tygodnie w miesiące, a miesiące w lata. Mała szafa, ciemna i ciasna, z zapachem brudu, moczu i gnijących resztek jedzenia, stała się światem Lauren. Jej łóżkiem, jej pokojem, jej więzieniem. Miała zaledwie kilka lat, gdy zrozumiała, że nikt po nią nie przyjdzie, że nikt nie zapuka do drzwi i nie powie: chodź, zabieram cię do domu. Bo dla Lauren szafa stała się domem, miejscem, w którym powoli znikała, dzień po dniu, w ciszy, za zamkniętymi drzwiami, których nikt nie otwierał. Miała trzy lata, gdy zaczęli ją zamykać. Początkowo mówili, że jest niegrzeczna, że musi nauczyć się ciszy. Szafa miała około metra wysokości i pół metra szerokości. Bez światła, bez materaca, bez koca. Czasem dostawała stary ręcznik, czasem nic. Siedziała w kuckach, bo na wyprostowanie nóg nie było miejsca. Noc i dzień zlewały się w jedno, bo w szafie było ciemno. Był tylko zapach. Zapach stęchlizny, zapach jej własnego moczu i odchodów, bo nie pozwalano jej wychodzić do toalety. Jeśli płakała, była bita. Jeśli krzyczała, była bita mocniej. W końcu przestała płakać. Przestała krzyczeć. Była karmiona odpadkami, zgniłymi resztkami z talerza, wrzucanymi do szafy, jakby karmiono psa, którego nikt nie chce dotykać. Czasem nie dostawała nic przez kilka dni, aż traciła przytomność z głodu.
Dla Lauren to była jedyna rzeczywistość, którą znała. Tak małe dziecko nie wiedziało, że tak nie powinno być. W szafie były robaki, karaluchy, które chodziły po jej ciele, po włosach, po twarzy. Szczury, które przychodziły w nocy, bo czuły zapach resztek. Lauren traciła wzrok, bo w szafie było wiecznie ciemno. Traciła mięśnie, bo nie mogła chodzić. Traciła włosy, bo jej organizm umierał z głodu. Cztery lata, pięć lat, sześć, siedem, osiem lat. Rok po roku siedziała w tej szafie, żyjąc i umierając jednocześnie. Nikt jej nie odwiedzał, nikt o nią nie pytał i nikt jej nie szukał, bo świat o niej zapomniał. Przez drzwi szafy Lauren słyszała, że na zewnątrz życie toczy się normalnie. Słyszała, jak Barbara się śmieje, jak gra telewizor, jak pada deszcz. Czasem słyszała inne dzieci, które bawiły się na dworze, ale dla niej świat kończył się na drzwiach szafy. Najgorsza nie była sama szafa. Najgorsze było to, co Lauren przeżywała w niej każdego dnia. Głód nie jest tylko bólem brzucha. Głód to szum w uszach, kiedy twoje ciało zaczyna zjadać samo siebie. To moment, w którym nie masz siły podnieść ręki, bo każdy ruch to wysiłek ponad siły. To chwila, gdy zapominasz smak jedzenia, a twój żołądek boli tak mocno, że przestajesz czuć cokolwiek. Lauren była głodzona regularnie. Czasami nie dostawała nic przez kilka dni, aż jej świadomość zaczynała odpływać. Barbara i Kenneth zostawiali ją w szafie z plastikowym kubkiem, który miał służyć za toaletę. Często był przepełniony. Wylewał się na podłogę szafy. Nasiąkały nim ręczniki, które miała pod sobą. Kiedy Lauren nie wytrzymywała z głodu, zaczynała jeść to, co było w szafie. Odchody, papier, na którym spała, własny mocz. Nie dlatego, że chciała. Człowiek w ekstremalnych warunkach zrobi wszystko, by przetrwać. Zapach był obezwładniający. Smród amoniaku, gnijących resztek odchodów, które przyklejały się do jej skóry, włosów i twarzy. Kenneth czasami otwierał drzwi, tylko po to, by na nią krzyknąć, żeby ją kopnąć, jeśli miała czelność odezwać się i poprosić o jedzenie, żeby śmiać się, gdy patrzył, jak próbuje zakryć nagie ciało rękami. Lauren była zmuszona do siedzenia w odchodach przez wiele dni. Nikt jej nie mył, nikt jej nie przebierał. Miała rany, które ropiały, odparzenia, które pękały, bo jej skóra była zawsze wilgotna od moczu. To upokorzenie stało się codziennością. Przestała płakać, bo płacz nie przynosił niczego poza kopniakiem. Przestała też prosić o jedzenie, bo prośby kończyły się uderzeniem pięścią w twarz. Cisza była jej jedynym sprzymierzeńcem. Nauczyła się siedzieć cicho, patrząc w ciemność, oddychając płytko, by nie czuć smrodu. Gdy miała osiem lat, ważyła zaledwie jedenaście kilogramów.
Jej ciało było jak szkielet obciągnięty skórą. Jej oczy były ogromne, puste i wystraszone. To był jej świat. Smród, głód i strach. I szafa, która stała się jej grobem na jawie. Ale w tej szafie Lauren nie była tylko więźniem głodu i brudu. Była więźniem człowieka, który powinien ją chronić. Kenneth Atkinson, partner matki. Wykorzystywał ją seksualnie przez lata. Zmuszał ją do dotykania go, do aktów, których dziecko nie rozumiało. Kiedy miał ochotę, wyciągał ją z szafy lub sam wchodził do środka. Robił to, co chciał, a kiedy płakała, krzyczał, że ma być cicho. Czasami obiecywał jedzenie, jeśli będzie grzeczna. Czasami groził, że ją zabije, jeśli spróbuje się mu sprzeciwić. Barbara, matka Lauren, wiedziała, co robi Kenneth. Słyszała jej płacz, widziała krew, widziała strach w oczach swojej córki, ale nic nie robiła. Nie powstrzymywała go, nie chroniła dziewczynki, nie zgłosiła tego nikomu. A to nie były pojedyncze akty przemocy. To był systemowy gwałt na dziecku, powtarzający się przez lata, w samotności i w ciemności. Kenneth wykorzystywał jej słabość, głód i pragnienie jakichkolwiek oznak ciepła, by zmusić ją do uległości. Bił ją, kiedy odmawiała. Wmawiał jej, że to wszystko dzieje się dlatego, że jest zła, że zasłużyła, że jest nic nie warta. Dziecko zaczyna wierzyć w kłamstwa oprawcy, kiedy słyszy je codziennie. Po każdym takim akcie Kenneth odpychał ją z obrzydzeniem, jakby była rzeczą, której już nie potrzebował. Wrzucał ją z powrotem do szafy, czasami nagą, czasami z krwią spływającą po nogach, a ona kuliła się w kącie, obejmując własne kolana. Kenneth i Barbara zamienili jej życie w niekończący się koszmar, ale jeszcze żyła i jeszcze czekała na moment, w którym ktoś w końcu otworzy drzwi tej szafy i ją uratuje. Była niedziela, dziesiątego czerwca dwa tysiące pierwszego roku. Dla Lauren to miał być dzień jak każdy. Siedziała w szafie, naga, głodna i samotna. Nie wiedziała, że za chwilę ktoś otworzy drzwi. To sąsiadka, która od dawna nie widziała dziecka i zdecydowała się zadzwonić na policję. Kiedy funkcjonariusze weszli do przyczepy, poczuli zapach moczu, gnijącego jedzenia i brudu. Zauważyli zamkniętą szafę. Usłyszeli cichutki dźwięk, jak oddech. Otworzyli drzwi. Zobaczyli małe, wychudzone ciało skulone w kącie, oczy szeroko otwarte, przestraszone, brudne włosy, rany, siniaki i odparzenia. Kiedy policjant wyciągnął rękę, by ją podnieść, jęknęła z bólu. Była tak słaba, że ledwo oddychała. Wezwano karetkę.
Ratownicy wynieśli ją na noszach. Kiedy słońce padło na jej twarz, zacisnęła oczy. Nie widziała blasku słońca od wielu lat. Lekarze powiedzieli później, że była godziny od śmierci. Jej ciało było skrajnie wyniszczone, odwodnione, z ranami, śladami przemocy seksualnej. W tym samym czasie Barbara i Kenneth zostali zakłuci w kajdanki i wyprowadzeni z przyczepy. Sąsiedzi patrzyli w milczeniu. To był dzień, w którym piekło Lauren się skończyło. Ale prawdziwa walka miała się dopiero zacząć. Szpital w Dallas. Białe światła, zapach środków dezynfekujących, ciche kroki pielęgniarek. Gdy przywieziono Lauren, ważyła zaledwie jedenaście kilogramów. Miała osiem lat, ale jej ciało było jak cień, wyniszczone głodem, z zanikiem mięśni, odwodnione i pokryte odleżynami. Jej organizm umierał. Lekarze karmili ją powoli, przez rurkę, bo każdy kęs mógł być szokiem dla ciała, które od lat nie znało normalnego jedzenia. Miała problemy z trawieniem, z oddychaniem, z utrzymaniem temperatury ciała. Kiedy po raz pierwszy posadzono ją na łóżku, jej nogi zwisały bezwładnie. Nie mogła chodzić, nie mogła nawet stać. Mięśnie zanikły przez lata spędzone w szafie. Była przerażona dotykiem. Każde muśnięcie jej ciała wywoływało strach, bo dotyk przez lata oznaczał ból. Jej pierwsze słowa były szeptem. Była zamknięta w sobie, milcząca. Patrzyła wielkimi oczami na ludzi wokół, nie rozumiejąc, że to już koniec piekła. Nie rozumiała, że już nikt jej nie skrzywdzi. Lekarze i pielęgniarki nazwali ją cudem, bo przeżyła coś, czego większość ludzi by nie przetrwała. Stopniowo zaczęła jeść. Jej ciało zaczęło przybierać na wadze. Jej policzki powoli przestawały być zapadnięte. Rozpoczęła rehabilitację, naukę chodzenia od nowa, krok za krokiem, z chodzikiem, z pomocą terapeutów. Ale najtrudniejsze były noce. Krzyczała przez sen. Budziła się z płaczem, prosząc, żeby nie gaszono światła. Panicznie bała się ciemności, bała się zamkniętych drzwi, ale zaczynała już rozumieć, że jest ktoś, kto chce jej pomóc, że nie musi już się bać kroków za drzwiami. To był początek walki o życie, które jej odebrano. Walki o dzieciństwo, którego nigdy nie miała. I zaczynała uczyć się, jak wygląda świat, kiedy ktoś otwiera drzwi, żeby ją przytulić, a nie skrzywdzić.
Gdy prawda o Lauren wyszła na jaw, nie było już od niej ucieczki. Barbara i Kenneth Atkinson trafili do aresztu natychmiast po uwolnieniu dziewczynki. Zarzuty były jasne. Znęcanie się nad dzieckiem, przemoc fizyczna, psychiczna i seksualna, próba zabójstwa przez głodzenie. Sala sądowa była pełna. Reporterzy, sąsiedzi, prawnicy. Barbara siedziała ze spuszczoną głową. Patrzyła w podłogę, kiedy odczytywano raporty i pokazywano zdjęcia z przyczepy. Nie płakała, nie prosiła o przebaczenie. Kenneth patrzył w przód, bez emocji, kiedy biegli opowiadali o stanie Lauren, o ranach, o niedożywieniu, o gwałtach. Lekarze zeznawali o skrajnym wyniszczeniu Lauren, o krzywdzie, która zostanie z nią do końca życia. Pracownicy socjalni mówili o tym, jak zawiódł system, pozwalając odebrać Lauren rodzinie zastępczej, która ją kochała, i oddać matce, która była potworem. Barbara i Kenneth próbowali się bronić. Twierdzili, że nie wiedzieli, jak się nią opiekować, że Lauren była problematyczna i że nie planowali jej skrzywdzić. No ale dowody były niepodważalne. Ława przysięgłych nie miała wątpliwości. To nie był wypadek. To nie była nieudolność. To była świadoma decyzja, aby zamienić życie dziecka w piekło. Barbara i Kenneth Atkinson zostali skazani na dożywocie, bez możliwości zwolnienia warunkowego. Sprawa Lauren była szeroko opisywana w mediach jako przykład najokrutniejszego zaniedbania i przemocy wobec dziecka oraz porażki systemu opieki społecznej. To był moment sprawiedliwości, ale sprawiedliwość niestety nie cofa czasu, nie przywraca dzieciństwa, nie zabiera wspomnień z lat spędzonych w ciemnej szafie. Barbara i Kenneth trafili za kraty, a Lauren zaczynała powoli żyć. Przeszła operację, terapię, długie miesiące rehabilitacji, naukę chodzenia. Uczyła się mówić, uczyła się ufać. Ale trauma wracała. W koszmarach, w lękach, w dniach, kiedy nie potrafiła wstać z łóżka. Dorastała. Były momenty, kiedy próbowała żyć normalnie. Szkoła, dom zastępczy, próby przyjaźni. Były też momenty, kiedy ciężar wspomnień był zbyt wielki. W dwa tysiące osiemnastym roku media podały, że Lauren została aresztowana za napaść, co pokazuje, jak głęboko trauma może wpłynąć na życie dorosłej osoby, która w dzieciństwie była ofiarą przemocy. Bo trauma nie znika. Nie wymazuje się, kiedy oprawcy trafią do więzienia. Nie znika, gdy zamkniemy za sobą drzwi. Nie znika, gdy odwracamy wzrok. Lauren jest symbolem siły, bo przeżyła coś niewyobrażalnego.
Ale słuchając tej historii nasuwa się pytanie, ile jeszcze na świecie jest dzieci, które czekają, aż ktoś otworzy drzwi? Dziękuję za wysłuchanie tej historii. Jak zwykle zachęcam do komentowania.